Cześć, witam Was z tej strony Bartek i dziś nagramy sobie tablet CAVION z firmy CAVION. W weekendy będę nagrywał takie gadżet, gadżety i będę je opisywał. Dobra, tablet CAVION to ma chyba szesnaście cali. Tutaj ma kamerkę w lewym górnym rogu w moim przypadku. Jak się obr- obróci, tutaj ma y, napis CAVION. Y, tutaj jest, że się włącza, włącza, y, daje słuchawki, podgłaśnia, ścisza. Tutaj na ładowarkę jest, tutaj jest miejsce na ładowarkę. Tutaj jest kamerka, ma szesnaście, szesnaście gigabajtów. W składzie ma taki, to znaczy można to kupić, ja to kupiłem, taki kabel gdzieś, gdzie się podłącza, tam gdzie się ładuje, no i można pisać, pisać klawiaturą normalnie. Tutaj w tym miejscu się go postawia. Tutaj z tyłu ma takie, no takie coś, że można go po prostu tak o sobie postawić, jak taki mały laptop. No, no i co by wam tu jeszcze powiedzieć? Pokażę, pokażę wam, jak on wygląda, jak, jak, jak te dwie rzeczy wyglądają razem w składzie. Te rzeczy wyglądają tak w składzie. O, jeszcze zapomniałem dodać, że jak to się zamyka, no to tutaj to jest takie coś. Takie ma magnes, no i to się nosi w takim etui. No i dobra, jeśli chcecie więcej odcinków z takich gadżetów, to w komentarzach piszcie, z czego chcecie. Jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i, za, i zasubskrybujcie mój kanał, żebyście nie przegapili nowych odcinków z takim czymś i w ogóle nowych odcinków. Cześć!